Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale, a to jest specjał na tysiąc subskrypcji. Na samym początku dziękuję wam za łapki w górę, za komentarze, za aktywność na filmach, za oglądanie moich filmów, za danie mi subskrypcji, której mam nadzieję, że nie pożałowaliście. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej i kolejne progi subskrypcji przekroczę bardzo szybko. A teraz przejdźmy do konkretnych statystyk kanału na dzisiejszy moment. Kanał został założony szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku i do tego momentu udało się uzbierać siedemset dwadzieścia cztery tysiące siedemset trzydzieści dwa wyświetlenia, dwadzieścia tysięcy czterysta polubień, napisaliście siedemset dwadzieścia pięć komentarzy i udostępniliście mój kanał sześćset osiemdziesiąt pięć razy. A teraz top trzy najpopularniejsze filmy na moim kanale. Na miejscu pierwszym polska scena farminga Iceberg, cała historia część pierwsza z liczbą ośmiu tysięcy sześciuset trzydziestu trzech wyświetleń. Na miejscu drugim czy opłaca się kupić Year One Season Pass do Farming Simulator dwadzieścia pięć z liczbą trzech tysięcy pięciuset czterdziestu pięciu wyświetleń. Na miejscu trzecim deformacja terenów Farming Simulator dwadzieścia pięć, obalamy mity i fakty odnośnie namiastki fizyki gleby, czy będzie ona git z liczbą dwa tysiące trzysta wyświetleń. Jeśli chodzi o najpopularniejszy shorts na moim kanale, to jest nim jaki jest najszybszy pojazd serii gier Farming Simulator, który osiągnął sto trzydzieści jeden tysięcy sto pięćdziesiąt cztery wyświetlenia i trzy tysiące sto polubień. Barierę stu subskrypcji przekroczyłem dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dwustu subskrypcji dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, trzystu subskrypcji dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czterystu subskrypcji czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pięciuset subskrypcji dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sześciuset subskrypcji drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, siedmiuset subskrypcji piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ośmiuset subskrypcji dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dziewięciuset subskrypcji drugiego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tysiąca subskrypcji dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Możecie teraz zobaczyć przeskok czasowy pomiędzy różnymi barierami. Jeśli chodzi o filmy na kanale, uzbierało się ich sto pięćdziesiąt cztery, na których oglądanie spędziliście sześć tysięcy godzin. A więc jeszcze raz dziękuję za docenienie mojej twórczości i zdecydowanie się na zasubskrybowanie mojego kanału. Mogę powiedzieć, że spełniają się marzenia, ponieważ dzięki wam kanał nabiera coraz więcej popularności, mogę robić dla was coraz lepsze filmy, coraz lepsze serie, a dzięki takim gronom widzów, jakim wy jesteście, wiem, że takie filmy nie pójdą na marne. Jeśli chodzi o przyszłość kanału, zapowiada się bardzo dobrze i kolejne filmy już czekają do produkcji albo już są. Także jeszcze raz wam dziękuję za osiągnięcie tego legendarnego progu tysiąca subskrypcji. Bardzo gorąco was pozdrawiam i do następnego. Cześć!